Krzysztof Paszkiewicz, witam serdecznie i zapraszam na magazyn Siódemka. Osiemnasta kolejka to ciąg dalszy korespondencyjnego pojedynku o pozycję lidera pomiędzy Varsovią a A Z S-em A W F. Drużyny walczące o utrzymanie musiały zmierzyć się z zespołami na papierze znacznie mocniejszymi. Omówienie tej serii gier rozpoczynamy od spotkania w Warszawie, które można było obejrzeć u nas na żywo.
Daje piłkę Agnieszce Leśniak, jest trzy do jednego. Teraz piłkę ma Granicka. Chciała się zrewanżować koleżance tym podaniem. Ono było jednak ciut za mocne. A teraz Olszanka! I błyskawicznie mamy remis. Varsovia szybko rozpoczęła. Różycka, Leśniak, teraz Weber, Leśniak przytomnie na prawą stronę i bramka. dziesięć do siedmiu. Ta akcja była składna. Olszanka, Włodkowska. I rzut z dystansu, tym razem Natasza Piątkowska została kompletnie zmylona i trafienie Weber w tym spotkaniu, ależ to jest bomba! Ależ się nam zaczyna ta druga część gry, dzięki czemu Lublinianki utrzymały się na trzeciej pozycji, a Joanna Granicka po raz kolejny pakuje piłkę do siatki. To są udane minuty, jeśli chodzi o rozgrywającą gospodyń, ależ to była sztuka wpakować piłkę do siatki w taki sposób. Varsovia od razu ruszyła, ależ to jest tempo, ależ to jest widowisko. Włodkowska! I ten dobieg na pewno napędził Klaudię Włodkowską. Piękny rzut z dystansu.
Drużyny stworzyły dobre oraz bardzo dynamiczne widowisko, w którym zobaczyliśmy ponad siedemdziesiąt bramek. Wysokie tempo tego spotkania lepiej wytrzymały zawodniczki Varsovii, które wygrały trzydzieści dziewięć do trzydziestu trzech i święta spędzą na fotelu lidera. Kolejkę otworzyły podwójne derby, akademickie oraz lokalne. Ewidentnym faworytem przed tym spotkaniem był A Z S A W F Warszawa, zajmujący przed tą serią drugą pozycję. Pierwsze szesnaście minut rywalizacji zaprzeczały dysproporcji w pozycji obu tych klubów w tabeli, gdyż na tablicy świetlnej widniał wówczas wynik siedem do siedmiu, a drużyny walczyły bramka za bramkę. Wtedy podopieczne Pawła Kapuścińskiego włączyły tryb turbo i do przerwy zdążyły zdobyć kolejne dziesięć bramek przy zaledwie jednym trafieniu gospodyń w tym fragmencie spotkania. Do przerwy było zatem osiem siedemnaście. Druga połowa była bardziej jednostajna. A Z S A W F kontrolował przebieg meczu i systematycznie powiększał swoją zaliczkę. Zawodniczkami, których numery najczęściej widziano w protokole meczowym, są Sara Szukowska oraz Katarzyna Pożoga, autorki odpowiednio pięciu oraz ośmiu trafień. Po końcowej syrenie to przyjezdne miały powody do zadowolenia, gdyż wygrały z A Z S-em Uniwersytet Warszawski dość wyraźnie trzydzieści trzy do dwudziestu.
S M S Płock podejmował na własnym obiekcie S P R Handball Rzeszów, który z każdą kolejką uczy się pierwszoligowego szczypiorniaka. Początek tego spotkania znał pod znakiem notorycznie odgwizdywanych rzutów karnych. Pierwszej z nich nie wykorzystała Natalia Otlewska, lecz chwilę później siódemkę na bramkę zamieniły Aleksandra Matraszek oraz przy drugim podejściu Otlewska i było cztery jeden dla gospodyń. Następnie był okres wyrównanej gry, a drużyny prowadziły równorzędną walkę. Jednak w końcówce pierwszej połowy S M S znowu wrzucił wyższy bieg i zdobywając cztery trafienia z rzędu doprowadziły do wyniku piętnaście osiem do przerwy. Drugie pół godziny rozpoczęły się od bardzo skutecznej gry S P R-u Handball, który po kilku minutach po zmianie stron doprowadził do wyniku szesnaście do dwunastu i trener S M S-u Bogdan Zajączkowski poprosił o czas. Potem już do końca meczu oglądaliśmy teatr jednego aktora, konkretnie Julii Domskiej. Skrzydłowa S M S-u Płock w ciągu trzynastu minut zdobyła aż osiem bramek. W ten sposób definitywnie przechyliła szalę zwycięstwa na stronę gospodyń, a rzeszowianki dalej znajdują się w strefie spadkowej. Pozycja w tabeli jasno sugerowała, że faworytem w tym spotkaniu będą gospodynie z Jarosławia. Wesoła chciała utrzymać dobrą dyspozycję z poprzedniej kolejki, dodatkowo pieczętując to zdobyciem punktów. To wychodziło drużynie Mirosława Robaka bardzo dobrze, ponieważ jego zespół stracił pierwszą bramkę dopiero w siódmej minucie, samemu zdobywając wcześniej trzy trafienia. J K S San Jarosław zaliczył wyraźny falstart, który był widoczny w grze ofensywnej oraz w wyniku pięć do dwunastu w piętnastej minucie meczu. Wesoła utrzymała swoją przewagę i po trzydziestu minutach było na tablicy czternaście do dwudziestu dwóch. Zmiana stron nie miała dużego wpływu na dalszy rozwój tego spotkania, ponieważ Wesoła utrzymywała swoją zaliczkę, a z biegiem czasu nawet ją powiększała. Jarosławianki nie potrafiły odrobić strat aż do końca rywalizacji i niespodzianka w hali sportowo-widowiskowej Mosir stała się faktem. Po pauzie w poprzedniej kolejce do rywalizacji wróciły akademiczki z Lublina. A Z S U M C S pojechał do Radzymina, by zmierzyć się z Marcovią ROKiS. Pierwsze kilkanaście minut były wyrównane, lecz lublinianki dzięki dwóm pasom wyszły na wyraźniejsze prowadzenie. Najpierw z sześć siedem na sześć jedenaście, a pod koniec pierwszych dwóch kwadransów z dziesięć do piętnastu na dziesięć do osiemnastu. Obraz gry w drugiej połowie praktycznie nie uległ zmianie. Goście dalej byli drużyną lepszą, co miało przełożenie na coraz większą przewagę bramkową. Co jest warte podkreślenia, w drużynie Patryka Maliszewskiego bramki zdobywały niemal wszystkie zawodniczki z pola, wpisane w protokole meczowym. Spotkanie zakończyło się pewnym zwycięstwem A Z S-u U M C S Lublin trzydzieści pięć do dwudziestu pięciu, a Marcovia ROKiS nadal jest tuż nad kreską.
Osiemnasta seria gier obfitowała w ciekawe starcia. Derby akademickie skończyły się triumfem A W F-u. Niespodziewanie potoczył się mecz w Jarosławiu, gdzie triumfowała Wesoła. Swoje spotkanie wygrał A Z S U M C S Lublin, a komplet oczek został także w Płocku oraz w Warszawie przy Konwiktorskiej. Varsovia nadal prowadzi w tabeli z przewagą jednego punktu nad lokalnym rywalem A Z S-em A W F. A Z S U M C S umocnił się na trzecim miejscu, a Wesoła zbliżyła się do Prezero A P R Radom na dwa oczka. Nadal pod kreską jest S P R Handball Rzeszów, który traci trzy punkty do Marcovii ROKiS. W klasyfikacji strzelczej na czele nadal jest Weronika Weber, która zdobyła najwięcej bramek także w tej kolejce. Druga lokata należy do Joanny Granickiej, a trzecie miejsce zajmuje Amanda Szymborska. Magdalena Berlińska zaliczyła trafienie numer sto, a Klaudia Kuc dzięki dobremu występowi w tej serii gier znalazła się w top dziesięć tej klasyfikacji. Do końca zmagań ligowych zostały już tylko cztery kolejki. Dziewiętnasta seria spotkań zostanie rozegrana na przełomie kwietnia i maja. Najciekawiej zapowiada się rywalizacja A Z S-u U M C S z Varsovią. Istotny mecz w kontekście utrzymania zagrają S P R Handball Rzeszów oraz A Z S Uniwersytet Warszawski. M K S Karczew podejmie na własnym parkiecie J K S San Jarosław. Wesoła poszuka punktów w spotkaniu z płockim S M S-em, natomiast A Z S A W F Warszawa skrzyżuje rękawice z Prezero A P R Radom. Zespołem pauzującym w tej kolejce jest Marcovia ROKiS. To już wszystko w tym odcinku magazynu Siódemka. Dziękuję za uwagę, wesołych świąt i do usłyszenia.